Pokruszę wszystkie chipsy. Użyję do tego blendera. O tak. Gotowe. Następnie bierzemy kolę. Uwielbiam ją. Wlewam ją do opakowania z Pringlesami. Przyda mi się też mąka. Jest jej dużo. Och, to był zły ruch. Wsypuję trochę mąki do chipsów. Teraz zamykam puszkę i potrząsam. Wstawiam całość do mikrofalówki. I mamy to! O, jakie gorące! Tylko spójrzcie. Ekstra. A teraz natnę to po całości i ułożę właśnie w taki sposób. Okej, czas na pyszne salami. Wcisnę je między moje ciasto. A na górę zetrę ser. O tak. A teraz stopię go suszarką do włosów. Mmm, pachnie wspaniale. Poleję jeszcze keczupem i musztardą. I skończyłem.